Witam. Dzisiaj robię kluseczki śląskie. Nastawiłem już w garku około dwa kilo ziemniaków w łupinkach, które gotuję do miękkości. Pod przykryciem oczywiście. Ziemniaki na kluseczki już mamy miękkie, sprawdzamy to nożem, po prostu nam już leciutko nóż wchodzi, czyli możemy nasze ziemniaki wyłączyć, odstawić do wystygnięcia.
A to są nasze składniki potrzebne na jedną z prostszych dań, a mianowicie kluski śląskie. Tu mamy ugotowane już ziemniaki, mąka ziemniaczana, trochę mąki pszennej, trochę soli, masełko do polania i dobra woda do gotowania. Ziemniaki już mamy ugotowane, są lekko ciepłe, możemy je obierać. Mamy taki troszkę mniejszy nóż, po prostu skóreczkę ściągamy. Na ciepło nam trochę to lepiej idzie jak na zimno. No ale ziemniaki też nie muszą być za bardzo gorące, bo możemy się poparzyć. I po prostu całe ziemniaki ładnie wszystkie obieramy ze skóry. Ja już się uporałem z obieraniem ziemniaków z łupi. Teraz będę je roz, rozbijał. Używam do tego takiego rozbijacza. Można użyć do tego pałki takiej, do obcierania też można to roztłucz, rozbić. Już można zmielić to przez maszynkę. Ja preferuję ubijanie, już po prostu jest dla mnie smaczniejsze. Te ziemniaki bardziej przypominają domowe, no bo są domowe. Ubieram, ubijamy. Proponuję nasze ziemniaki ubić na ciepło. Już lepiej nam to pójdzie i powstanie nam taka masa ziemniaczana, którą odstawiamy do wystygnięcia całkowitego. Ziemniaki utłuczone już mamy wystygnięte. Robimy sobie taki podział, czyli zostawiamy sobie jedną czwartą całości, do której dosypujemy po prostu mąki ziemniaczanej. Tak, mniej więcej. To wszystko zależy właśnie od kleistości oraz wodnitości, jakości ziemniaków. No i zagniatamy z tej ilości po prostu kluski. Kluski są w ogóle bez jajek. Powinno nam się to elegancko wszystko zagnieść. Ręką resztę dogniatamy. No, wychodzi nam takie spoiste ciasto ziemniaczane, kluseczki śląskie z dziurką. Ciasto ziemniaczane wykładam na stół posypane małą ilością mąki pszennej tym razem. Kształtuję go na taki wałek i dzielę go po prostu na takie mniejsze kawałki, które stopniowo później będę Rozwałkowywał wzdłuż, kroił na kluseczki. Biorę ten kawałek ciasta, po prostu rozwałkuję je na taką długą kluskę, z której będą później małe kluseczki. O, tak wszystko ciasto wyrabiam, odkładam do góry i następne.
Mam już ukształtowane z tego ciasta ziemniaczanego takie wałeczki i teraz po prostu je kroję na mniejsze takie kawałki, z których będę później toczył kuleczki, nie zapominając oczywiście z dziurką. A tak kształtuję kuleczki. Biorę ten kawałek ciasta nasz ukrojony, po prostu toczę. Wstaje nam taka kuleczka. No i w środku paluszkiem robimy dziureczkę. I tak wszystkie kulki.
Kluseczki mamy już ukręcone. Dosyć sporo ich tu wyszło. To widać zresztą. Około dwustu klusek wyszło z tej ilości produktu. Teraz będziemy te kluski gotować.
Mamy wcześniej przygotowaną, nastawioną, osoloną wodę i wrzucamy partiami nasze kluski i gotujemy do wypłynięcia. Mieszamy oczywiście. Czekamy, aż nam wypłyną.
Czekaliśmy jakieś pół minuty
I nasze kluski już gotowe. Możemy je wyciągać z boku na tacę. Skropimy je później troszkę olejem, żeby nam się nie lepiły. I tak partiami wszystkie kluski wygotowujemy.
Tu są, tu są nasze ugotowane kluski śląskie. Ładnie wyglądają, pięknie pachną. Naprawdę warte są do zrobienia. A tu mamy kluseczki już z masełkiem. Można je zajadać. Najlepsze właśnie kluseczki śląskie są z masełkiem. Pyszne. Życzę wszystkim smacznego, miłego gotowania i zapraszam czasami na żywo na moim kanale filmy kulinarne do południa. Będę gościł coraz częściej na żywo. Dziękuję, zapraszam. Do widzenia Państwu.